Cześć Maćku, dzień dobry. Wiesz co, ja nie wiedziałam, że ty masz takie pasje, że tutaj zastanę tyle szalików i że tak...
Może od początku lat 90. w zasadzie. No nie wiem, tak jakoś nagle mnie zainteresowało. Może też tato trochę mi... Tato też zawsze się sportem interesował. Ale ogólnie tak jakoś sam się zacząłem interesować.
To jest taka wielka twoja pasja, jesteś obłożony tymi szalikami. No i co jeszcze robisz, żeby jak najwięcej dowiedzieć się o tym sporcie?
Oglądam dużo meczy, surfuję po internecie, różne informacje, dużo gazet też czytam. Sam też dużo wiem.
Co ci daje takie interesowanie się sportem? Czym to dla ciebie jest?
Całym życiem moim w zasadzie wszystko co... Nie mam praktycznie czasu.
Nie masz czasu?
Czasu, w którym bym nie myślał o sporcie. Po prostu sport to jest całym, to jest moje życie w zasadzie, no takie, że to nie tylko piłka nożna, ale też inne sporty lubię. Także zarywam noce, po nocach oglądam mecze różne z różnych kontynentów.
Kibicujesz?
Kibicuję, no najbardziej od samego początku moim ulubionym klubem była Barcelona. Jestem z nimi na dobre i na złe zawsze.
Ale dlaczego Barcelona akurat tak sobie wybrałeś?
Spodobała mi się ich gra. Tego zostało do dzisiaj.
Jesteś wierny.
No jestem, nawet jak byłem młodszy, to potrafiłem płakać, jak Barcelona przegrywała.
A jak ostatnio jej idzie?
No na szczęście bardzo dobrze im idzie.
A szalik Barcelony masz?
Mam, nawet dwa mam. Barcelona.
A skąd masz?
Jeden dostałem, a drugi kupiłem.
Gdzie?
No, w sklepie normalnie, nie wiem, gdzieś we Wrocławiu. A jeden mam po prostu z Barcelony w prezencie.
A był taki czas, że sam byłeś w stanie kupić? Gdzieś pojechać?
Tak, tak. Ale to już dawno, bo ten szalik mam już dawno, więc...
A w tej chwili możesz gdzieś się przemieścić, czy nie?
W zasadzie mógłbym z respiratorem się przemieścić, bo mam baterię, ale no, to już by trzeba zorganizować, można by zorganizować.
Ale słuchaj, jak można taką rzecz zorganizować? Bo to chyba strasznie cenne, nie? Żeby wyjść z pokoju, żeby wyjechać.
No tak, na przykład teraz byłem 2 tygodnie na wakacjach, znaczy byłem w domku mojej cioci, oni wyjechali, wtedy oni mają dom z ogrodem na Ołtaszynie, więc mogłem trochę zażyć słońca i opalić. No i odpocząć takiego odskocznie miałem. No ale najlepiej właśnie jak jest ciepło, bo wtedy wiadomo, że jest lepiej. Nie trzeba jakoś ubierać się mocno, grubo. Problem z tym, żeby się nie przeziębić jakoś.
To bardzo ważne akurat.
No i potem, żeby tego nie odchorować, co nie?
Tutaj taka aparatura stoi obok ciebie. Co to jest?
To jest respirator. Ciekawa historia, bo to taki pastor niemiecki załatwił mi właśnie ten respirator. To jest pokazane, jak oddycham właśnie.
W czym on ci pomaga?
No w oddychaniu też dzięki temu mogę mówić, bo tak jak jest, powietrze ucieka z rurki, to wtedy jest tak, że nie mam po prostu, głośno bym nie mówił.
No to twój kumpel, na dobre i na złe.
Tak.
A od dawna do respiratora jesteś podłączony?
No już będzie z 5 lat prawie.
Nie rozstajesz się z nim.
No nie, raczej nie, chyba że no, odessać mnie trzeba. Jak się zbiera wydzielina, trzeba odłączyć.
Maćku, z tego co wiem od rodziców i od pani, która się tobą zajmuje, to dobrych parę lat ty po prostu leżysz, tak?
Tak, no 8 lat w zasadzie.
Od 8 lat.
Tak, no bo jeszcze w 2001 w sierpniu byliśmy w Niemczech samochodem. No a pod koniec września zasłałem. Już byłem taki trochę przyduszony i straciłem świadomość na ponad dobę pod koniec września. Trochę się potem śmiałem, że to dlatego, że tak mogłem zasłabnąć. Po tym jak zobaczyłem World Trade Center, jak się wali, bo to było w tym samym miesiącu, że to mnie tak podłamało, że ja też straciłem wszelką chęć. No to było 2 tygodnie po tym, co mi się to stało. 27 września, no.
I od tego czasu leżysz.
Tak jest.
Ale wiesz, co ja widzę? Ja widzę uśmiechniętego chłopaka. <laughs> Skąd ty tą radość bierzesz?
Nie wiem, tak już jestem i nie potrafię długo się smucić po prostu. Może trochę też mam dobry charakter, bo nie wszyscy mają taki charakter. Spokojny, ale ja się szybko godzę z tym, co jest.
I z tym, że leżysz.
No tak, z tym, że nie mogę wyjść nigdzie.
Dzień i noc.
Kiedy chcę, nie mogę na przykład, no, pójść sobie gdzieś, nie wiem, na dyskotekę, czy gdzieś do sklepu, czy coś.
A chciałbyś na dyskotekę?
Czemu nie? No bardzo bym chciał. Na przykład chciałbym tak chodzić, żeby mnie tak nogi bolały. Żeby mnie tak nogi bolały, żeby poczuć to. Że nie mieć siły, ale właśnie poczuć ze zmęczenia, poczuć to zmęczenie.
Ale wiesz, że zdarzają się takie sytuacje, cuda się zdarzają. I różne piękne rzeczy.
Ja cały czas wierzę, że jeszcze cud się zdarzy i że będę chodził. Że będę zdrowy w ogóle.
Maćku, a możesz powiedzieć, jak wygląda twój dzień?
No, budzę się, no nie wiem, różnie to zależy. To zależy od tego, czy w nocy miałem jakiś mecz albo coś i czy muszę odespać. No, budzę się w zasadzie. Nie wiem, śniadania rzadko jem, bo nie wiem.
Jakoś rano nie mogę za dużo jeść, bo jakoś tak Actimel zawsze rano. No, czy jakieś tego typu podobne jakieś.
Każdy dzień spędzasz w tym pokoju, w tym miejscu?
No raczej tak, jakoś nie mam specjalnej ochoty gdzieś się ruszać po mieszkaniu. Bo to też problem, co nie, odłączyć wszystko, no. No jeszcze jak było trochę ciepło, to mogłem tam na balkonie mogłem trochę wyjść. Tam mam takie właśnie wygodne łóżko też, no. No, żeby trochę zmienić, no ale jakoś nie mam problemu z tym, że akurat jestem w pokoju. Włączę sobie albo telewizor, albo coś sobie posłucham. Albo jak już usiądę do komputera, to już kurczę czasami to jest jednak zjadać czasu.
O czym tam czytasz najczęściej w tym internecie?
O sporcie, co się dzieje na świecie. Lubię wiedzieć, nie?
Co cię martwi albo cieszy?
Martwi mnie to właśnie, jak ktoś się znęca nad dziećmi, bo uważam, że ten, kto krzywdzi bezwzględnie gdzie dzieci, to nie zasługuje, nie wiem, nawet na wybaczenie. Może to nie jest jakieś po chrześcijańsku, że trzeba niby wybaczać, ale uważam, że dzieci krzywdzić nie wolno, bo bez względu na wszystko. Po prostu są bezbronne i nikt nie powinien znęcać się nad dziećmi. Martwią mnie różne konflikty zbrojne też. No i martwią mnie różne, kurde, sytuacje, że jak to tutaj pójdzie, to rozpiszą ten świat na kawałki.
Kto?
No różne świry,
A ich nie brakuje, co?
których jest pełno właśnie. A martwi mnie nietolerancja i rasizm. No i wszelkiego rodzaju antagonizmy jakieś takie. A no, martwi mnie też to, że dużo ludzi nie dba o słabszych i wykorzystuje. Często słabszych ludzi, czy fizycznie, czy psychicznie.
Maćku, a co pozwala ci mieć w sobie radość i siłę? Bo ty leżysz od 8 lat w tym samym miejscu i się uśmiechasz i mówisz bardzo mądre rzeczy. Co pozwala ci obronić, ocalić tą radość w tobie?
No, rodzina mnie cieszy. Małe dzieci mnie cieszą. Sport mnie cieszy.
Dzieci małe odwiedzają cię?
No tak, szczególnie, już to nie jest częste, ale bardzo tak tęsknię, bo oni są. Mieszkają w Warszawie, moje dwie kuzynki takie. Marysia ma 5 lat i jej siostra Hania 2 latka. A też moje kuzynki, najmłodszy, to znaczy moje kuzynki synek, no to już urodził się właśnie w marcu i też jest taki właśnie fajny, malutki.